Filmem, więc witam was w dzisiejszym live'iku z eventu. Mamy tu naszych kosmitów w ogóle. Mamy odliczenie za minutę, będzie event. A tu nie można przejść do tego drzewa. W tym filmie nie będzie muzyczki, tak jak w innych filmach zmontowanych, dlatego że no tutaj skupiamy się tylko na evencie, tak? No, to taka mała informacja. Za pięćdziesiąt sekund mamy event. Lekko podgłośnię. Dobra. Dobra, dobra. Jest wszystko ok, więc zaraz mamy event. Dobra, trochę ściszę, bo już trochę za głośno jest. Dobra. trzydzieści sekund eventu, widzowie. I dzisiaj też mamy nowy sezon. Teraz jest live, w którym... O, w ogóle tu ryba jest. Fish stick. Yy, w którym będziemy też czekali też od razu na ten sezon. Yy, więc... No. Odcinek z, z sezonu będzie dopiero jutro rano. Dobra, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Bo na początku jeszcze były problemy z tym eventem. Wow. A, Nadzieja i Jonesy. Czemu on jest zwykłym Jonesy?
Dobra, Jones, to tutaj.
Super! Czego ta dwójka...
Niestabilność rośnie, a domek na drzewie tylko pogarsza sprawę.
W porządku, pora zapieczętować domek i uwięzić pana demona w krainie duchów.
O kurde, portal się pojawił.
Oby twoje ulepszenia do urządzenia zadziałały.
To porządny sprzęt.
O kurde, to co mówiłem na szorcie. To jest stara rzecz z, z rozdziału drugiego sezonu
Dobra, Jones, jeśli masz zamiar coś zrobić, to teraz.
To albo wszystko naprawi, albo wkopie nas na całego.
piątego. W ogóle Midas jest tutaj też. Jest.
<laughs> Widzisz? Bułka z masłem.
No nie wydaje mi się, to będzie bułka z masłem. O, aż mi ścięło. O no. Wow, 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 wow. Co to jest?
Cóż, jest gorzej. O wiele, wiele gorzej.
Oj, oj, oj. Mroczna obecność przyszła.
Demon nie może przejąć wyspy.
Ojejku.
Ostrożnie!
Okej, mamy cutscenkę. Mamy nową mapę. Chyba. Nie, to jest chyba obecna mapa.
Kang, czy widziałeś kiedyś tak śliniastyczne, piękne macki? Widzę, że przepełnia cię miłość. Wielki demonie, pomożemy ci pokonać. Po czym weźmiemy ślub i będziemy mieli dziesięć tysięcy ośmiorniczaków.
No to jest dosyć, yy, było yy, YouTube, chyba na, na kanale, formie kanale swoim stawiał.
<laughs> Wasza marna broń jest niczym wobec naszych bitewnych kopuł.
Spróbuj tego, robalowy dziwolągu.
Bezczelność!
Okej.
Nadziejo, patrz! Odłamek punktu zerowego! Dorwij go, zanim demon zniszczy wyspę jego mocą!
Chyba nam się nie uda uratować wyspy rozdziału szóstego i wyspa rozdziału szóstego jest.
Uwaga! Statek znajduje się w tunelu czasoprzestrzennym do nieznanej rzeczywistości alternatywnej. Rekomenduję maksymalne przerażenie.
Zaraz, zamiast do alternatywnej rzeczywistości trafimy z powrotem do Springfield. Cofnąć się? Kalibracja tuneli czasoprzestrzennych to skomplikowane zadanie. E! Rekalibruj się! Rekalibruj się!
Nie! Musimy wrócić na wyspę!
Springfield!
Wyspa!
Springfield!
Wyspa!
Springfield! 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 Springfield!
No i finalnie jesteśmy w Springfield.
Springfield!
Ajajaj.
Uwaga! Nastąpiła konwergencja wielu rzeczywistości. Sugeruję zachwyt w pełnej skali.
Wow, wyspa Springfield. Ha!
Niesamowita! A teraz czas ją podbić! <laughs>
Głupi Flanders.
Mamy trailer nowego sezonu, widzowie. Jak to wygląda. Okej.
Bliżej sobie go. Okej. O kurde. To, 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 to było, to już widziałem na shorcie. Tym jednym. Tych cały Fortnite swój kanał. Fortnite.
Głupi pilot. Pewnie temu prostakowi bez uczuć wyczerpały się baterie.
Homer, w radiu mówią, że jeśli ktoś znajdzie świecący odłamek, ma wezwać policję. To kosmiczny nieokiełznany, potężny i zabójczy przedmiot.
Hmm, coś tam, coś tam, potężny bla bla.
O.
I to się nazywa moc.
No to jest plecak ogólnie.
A to ci niespodzianka. No dobra, Homer, zrób to, czego nie robisz w pracy. Skup się. I to się nazywa pilot.
Czy to odłamek? I co ty wyprawiasz z moim salonem?
Ulepszam go, przetestuj kanapę.
O, jest miękka, ale wiesz, że nie lubię obcych technologii w domu.
Marsz, z tym pilotem mogę zamienić całe Springfield w raj. Skończyć z paleniem opon, ocalić lokalne dziennikarstwo, zrobić coś super dla wszystkich.
Ale czy potrafisz podejmować dobre decyzje i...
Mm?
O, zaszalej.
Zachowam ten trik na później, skarbie. <laughs> Ale na razie mam urządzenie, którego nie rozumiem, dyplom z liceum, na który ledwo zasłużyłem i zerową świadomość własnych możliwości. Idę stworzyć prawdziwą nirwanę!
A.
Ha! Dzięki, Homer!
Dziękuję, dobry panie.
Syrop czekoladowy? Marzenie strażaka! Dzięki, Homer!
Polej mi kufel zmrożonego cukru, Moe. Upiększanie miasta wzmaga pragnienie.
Homer, kiedyś prędzej urwałbym sobie głowę, zanim bym to powiedział, ale to na koszt firmy. To fantastyczne, że mój kibelek ma teraz nieskończone zapasy papieru.
Mam mnóstwo pomysłów. Patrzysz może czasem w niebo i myślisz sobie, skoro księżyc jest z sera, to czy można go roztopić i polać nim wielkie naczosy?
Nie popisuj się za bardzo, stary. Jakieś cwaniaki spoza miasta cię szukają. Mówią, że to odłamko coś tam może być niebezpieczne.
Eh, nie mów im, że tu jestem!
Nie martw się, zająłem ich jednym z twoich ulepszeń.
Hej, te przekąski się ruszają!
Tak, to precle samokarmiące. Otwórz buzię, a same do niej wskoczą.
Smacznego!
Okej. Teraz wychodzimy i teraz powinno być chyba, że serwerów już nie będzie. Dokładnie tak. Więc za pięć godzin nowy sezon. Dobra, więc to tyle, tyle z tego eventu. A my się widzimy w następnym odcinku już jutro rano.